Tersach to chyba
Siema, się widzę, jest Kacperikson i kto?
Serce.
I dzisiaj nowa, kolejna seria.
A ty w styczniu, że będzie to w styczniu. Kurier przyjdzie, a ostatecznie nic nie było.
Kurier, widzę, nas okłamał i ostatecznie musieliśmy sobie z Game Passa to kupić. W sumie Game Passa Crash Team Racing. Na pewno oczywiście ci młodsi nie będą wiedzieli, co to jest Crash, ale ci starsi na pewno wiedzą.
Potoki.
Graliście na pewno gdzieś w 90. W latach 90. w tą grę, na pewno ją kojarzycie. No i oczywiście kojarzycie na pewno ścigankę. Miał na pewno jeden z was taki znajomy, kurde, był, miał jakąś konsolę, przychodziliście się do niego i żeby się ścigać. Ale to jest oczywiście odnowiona wersja z 2019 albo 18.
17.
Tak, no dobra. I oczywiście ta gra jest czasami aktualizowana, ma różne update'y. <clears throat> Ma jakieś skiny dodaje.
Pyro.
Ale my oczywiście zajmiemy się dzisiaj trybem fabularnym, no nie wiem, przygoda po prostu.
A ty z Pyro mysz.
Oczywiście też sprawdzimy, czy tutaj można grać w trybie dwuosobowym na tym. No oczywiście dajemy Adventure. Dajemy sobie tak. Mod Nitro Fueled.
T.
Damy na razie easy, widzowie, bo ja nie umiem za bardzo grać. Gramy na razie Crashem, no to czekaj, daj, podłącz się, weź pada drugiego.
Cztery pady łącznie w naszym domu.
Tak, widzowie, bo ogólnie z tego, co nawet wiem, to... Czekaj, wyjdę.
Dupa.
Ej, wyjdę totalnie. Empty. Dobra, damy Classic. No nie wiem, zobaczymy, czy Szymek będzie mógł. Ogólnie też widzę, jest taki tryb, gdzie się ścigamy. Nie? No to poczekaj na razie.
Sobie arkę mam problem, ale już statek w grubym sobie dokupiłem. Jak on się nazywa, to nie wiem, czy mam powiedzieć. Co to jest?
Zaczynamy race tutaj. Dzisiaj jest wyścig, widzowie. Już się ścigają.
Ja się jakimś kosmiczną rzeczą ścigam. O, szaman!
To jest ta ośmiornica, nie wiem, jak on się, widzę, nazywa.
Earth slugs like to race, eh? <laughs> Well, I, Nitrous Oxide, am the fastest racer in the
Mykrus Oxide jakiś.
stars, looking for to test my skill.
Widzowie.
It's a little game I call Survival of the Fastest.
Chyba pisze
Here's the way we play.
język po polsku.
I challenge the best driver of your world to a race for the planet. If your driver wins,
No, on rzuca nam wyzwanie, żeby z nim się zmierzyć w wyścigu i z nim wygrać.
walk alone. But if Entire globe into a concrete parking
Że tutaj stoi King Titan na ziemi, który zatrzymuje ją jedną ręką.
Get ready to race for the fate of your planet.
On jest gotowy na rejs w Ameryce.
O, Kacper Puga.
Nie, Szymek mówi na niego Rogatek.
Rogatek.
Nie no, Rogatek, nowe auto sobie postawiłeś, już rozwalnie.
O, tutaj jest Szymon Caratka.
<laughs> To jest Jakub.
Ja?
<laughs>
O, Deat! A to
No widzę, wracaj po cięciu chyba. Dobra, może. Ustawienia to się zrobiły. No Fresh oczywiście śpi.
Pyro. Shipwork. I już nie mogę grać.
No czekaj.
Ja Ubdę będę?
Witaj.
Ubda. Szaman Ubda.
Twoje skille. Masz różne te mapy.
Nie rozumiem, co tam do mnie mówi.
Oznacza różne trzy tryby. Wygrać trofi.
Hello and good luck! Widzicie?
I Szymek nie może dołączyć, weź się wyłącz.
Do widzenia.
Nie no, chyba nie odchodzisz. <laughs> A, czyli co my tu możemy zrobić?
Skull Rock.
Możemy chyba się pojeździć. No to co, pieprzymy się od razu do Crashkowe.
A co tyś tu jechał?
I z tego co wiem, oczywiście musimy w tym Adventure Dome różne mapy przechodzić. Możemy tu jakieś postacie poodblokowywać. Oczywiście będę się starał każdym charakterem grać innym, żeby różne skiny są. Ta mapa no jest najłatwiejsza. Szymek ją chyba od razu ogarnął. No fajnie widzę, jak to wygląda.
No. A teraz już mogę.
Nie możesz. O, mamy taki normalny skład. Rogatek mnie zablokował.
Ale tu się jedynkę bardzo łatwo gra.
Ała.
Właśnie to jest minus bycia pierwszym.
Bycie pierwszym, no. Rogatek, co ciekawe, mnie ściga.
A czemu ma takiego coś napisane?
No bo nie byłoby pewnie gdzie, ale na mapce też masz pokazane.
Co mi to?
Akurat mapa nie, bo tutaj widzę, co dodatkowo mamy zegar.
Ej, a jak wszyscy stoją tak w jednym miejscu, tak obok siebie, jadą na tym samym poziomie, to kto jest pierwszy, a kto ostatni?
Widzę, jak tak driftujecie, to czasami potraficie wykręcić szybsze liczby. Aha, w swoim tom się wpieprzyłem. No muszę się postarać, żeby być tutaj pierwszy. Ale ten dinozaur, czyli oczywiście Deat, jest szybką postacią, ale ma słabego skręta, więc mogę go na skrętach porobić. No muszę się nauczyć, widzę. No ja się jeszcze uczę. Grałem w tą starą wersję. Byłem w nią dobry. Ale muszę sobie przypomnieć, widzę, jak te mapy, bo ja w tą wersję to ja nie wiem kiedy, chyba z rok temu grałem. To ciekawe, top 3 na razie chyba nie zmieniło za bardzo. No i tak jak mówiłem, możemy oczywiście się zmierzyć z Szymonem, znajomymi. Nawet z tego co wiem, możemy połączyć pady z Xboxa One'a. Może byłoby je tu wpieprzyć, nie wiem, chyba możemy nawet we czterech tu wpieprznąć, co zagrać. <laughs> No i wygrałem. Drugi był Dingo Dai, oczywiście osiągnięcie of the good start. Polar, czy oczywiście Szymek. I z tego co wiem, odblokowaliśmy skórkę Shiba Crash. Okej, Shiba Crash. Teraz postanowiłem sobie zmienić charaktera na kogoś innego. Oczywiście u innych postaci mam trochę odblokowanych już. Czyli nie moim ulubionym charakterem jest Pura. A Szymka kto?
Polar Bear.
<laughs> Polar Bear. No i wygrywamy, proszę zobaczcie. Crash ma oczywiście taką animację, nie wiem, wina.
Bo ja będę widzę dinosaur Kinga będę nagrywał.
You win a trophy.
You can go faster through turns by power sliding. Press the power slide button while performing a hard turn.
Aha, no właśnie wam powiedział o tych driftach. Aha, odblokowałem jakieś takie pierdy. Co ty mi gadasz?
Congratulations! You have just earned your first customization item.
No.
Change and customize your Character and cart in the pause.
No mogę oczywiście sobie zmienić skina, wygląd w menu. Tak widzę, ja umiem jakoś angielski, nie? Chyba customization, tak. Characters. No to karta może zmienimy. Znaczy to w sklepie kupiłem sobie taki na razie, ale kupmy sobie to. Nie mamy wzorów niestety na niego. Wheelsy. No, zostawimy te. Paint. Możemy sobie zmienić, dajmy na przykład zielony. Stickers. Jest flaga Polski, ale dajmy tą Crasha. No i characters. To mamy oczywiście Crasha. Mamy oczywiście tego Shibę, jakiś Bonex. Trzeba wygrać 9 race'ów. Dałem 4 tokeny, aby w Adventure Mode. Unlockować trzeba, o, to coś świąteczny skin. Tego też trzeba w pit stopie. Tego też. Tu już wszystko w pit stopie. A tutaj teraz 20 CTR tokens in the Adventure Mode. Tu też w pit stopie trzeba. No to Cortexem już grałem. Tiny Tiger.
To jest przecież
Oczywiście każdy ma swój ten.
Spyro?
Jak widzimy tutaj Tiny, czyli oczywiście Rogatek ma w speeda dużo. Tutaj ale acceleration, nie wiem, co to znaczy.
Dziewczyna.
A Gary ma wyważony.
Barry.
Ten tutaj Crunch, czyli nie wiem, chyba brat Crasha. Kura ma oczywiście 100% tura na Godille. No to teraz widzę, zagramy Rogatkiem. Rogatek jest jedną z cięższych postaci, więc się boję, że nim coś spieprzę. <laughs>
Tiny Forest Titan.
No i może ci już wam się spodoba, oczywiście to możemy nawet z Szymkiem jakoś dać odcinek, na przykład jaką ekipą się zbierzemy. Michała może jeszcze ogarniemy i kogoś jeszcze i we czterech zagramy wyścig. A teraz Ross Tubes. To jest też jedno z łatwiejszych map. No tutaj na początku wiem, że będą łatwe mapy. Oczywiście dodali mapy wszystkie, które były w tej wersji 90, latach 90. Nie pamiętam, który to był rok, po prostu lata 90. I dodali też nowe mapy. Teraz wiem, jakieś dodatki też dodawali. No nie trafiłem sobie w broń, ale jak już jeżdżę tym rogatkiem, to już widzę, że ten skręt no nie jest najlepszy.
A chodzi o jego auto, nie?
No jest szybki. O panie, patrzcie, patrzcie jak on w końcu.
A to jego auto jest przecież szybkie, nie on.
No, nie wiem, co on dodał do tego auta. No oczywiście na pierwszym miejscu dostajemy chyba tego TNT. Bomby, jakieś te ochronne tarcze. No i te eliksiry. Dobra, a mamy jakąś tą, prawie w nią wjechałem. No brawo, Kacper. Oczywiście tym Cortexem,
To jest szaman.
szamanem. Będzie tak widzę, posługiwał tymi Szymona wymyślnymi nazwami.
Poza tym ty wymyśliłeś.
Zagram w następnym odcinku. Jak nie zdążę oczywiście wszystkich ograć, to zagram w następnym odcinku, o to chodzi. Ale nie wiem w ogóle, czy w tym cienku się wyrobię, żeby zrobić tego lapa.
Ale ty odstajesz od tej reszty.
Mówię, no rogatek jest bardzo szybki.
Też do niego jakiś przyjechałeś.
A, wyrobiłem się, widzowie, dobra, robimy cięcie. <laughs> A widzę, wracaj po cięciu. Byliśmy pierwsi, nie odblokowaliśmy tajny Doberman. No śmieszny skin dla niego, wymyślili jakiegoś Dobermana.
Doberman na roga.
Oczywiście za te monety, które tam dostajemy, to można kupić sobie te skiny w tym pit stopie.
Spyro.
Tych skinów jest w cholerę, patrząc na to, że niektóre postacie pełno ich jest pozablokowywanych.
Ja nie mogę.
Łahaha.
Stembul! Tak jak w samochodu.
No bardziej Stembul od tego odpatrzę.
Stembul!
Trophy!
A no właśnie, widzowie, bo on, no właśnie.
To get a turbo boost while power sliding, wait until the smoke from your exhaust turns black, then
Uka, uka tym razem.
Nie, to jest szaman.
press the power slide button. If you wait too long, you'll hear a backfire sound and miss your chance for a boost.
Zły charakter.
Niestety nie doczytałem, co on tam <laughs> gadał. Team Bandicoot. No dobra, no to teraz wybierzemy jakiegoś kolejnego charakterca. Oczywiście Coco.
Nie może ty dziewczynę wybierzemy.
Oczywiście Szymek. Masz jakiś problem? Dobra, odblokujmy te nowe koła. No i w sumie tyle odblokowaliśmy, nowe kółka.
Bo ja widzę, to by było bez sensu. Aha, cofać nie można.
Ale
O, proszę. Myślałem, że cofać można. Ona jest w sumie takie samo jak Crash.
dziewczyna Crasha.
Bardziej to jest jego siostra, skoro ma tak samo na nazwisko. Bardziej bym tego obstawiał. Nie wiem. Nie zagłębiam się. Mogę gadać głupoty. Więc czy mnie nie słuchajcie, widzowie, pod żadnym pozorem.
Albo dziewczyna.
A oczywiście u Szymona w najnowszym w tym samym czasie będzie co? Widzę, ogólnie farming wam się spodobał bardzo. Mystery Caves. To jest dość łatwa mapa, jakieś Triceratops tu się z nami witają. To jest ogólna mapa jakaś z dinozaurami, bo tam jakiś pterodaktyl widzę.
Triceratops! Jesteś ósma, chłopie.
Kurde, nie dałem tego sobie speeda.
Drugi nydy jesteś. Świnia jest przed tobą.
Nie jest świnia, to jest ten.
A.
Deat w skinie.
Aha. Ja nie wiem w ogóle teraz, jak wygląda świnia. I'm this.
Straight up. No ja widzę, że to jest za łatwo może mam na tym easy. Ale no muszę się, widzę, jeszcze nauczyć, podpaliło mnie.
No, trzy rydy jesteś. Dwa tychy. Jeden syty.
Coco Jumbo.
Trzy rydy jesteś. Coś ty zrobił. Dwa nydy. Jeden syty.
<laughs> Specjalnie w niego wjechałem.
Jesteś jeden syty. Ubda. A nie zubda. O, ubdę masz.
O nie, on TNT postawił.
Need for Speed.
Masz TNT, chłopie.
Czyli Minecraft odpatrzył w TNT. Co?
Wiesz, TNT to chyba już było dawno używane. Nie tylko w Crashu. I nie tylko w Minie. Czy za te jabłuszka mam jakieś mocniejsze bronie?
Beczka z prochem to jest tak w przybliżeniu.
O nie. Czy ja tylko właśnie to zmarnowałem bez sensu?
Co ostatni w ogóle?
Crash.
To też.
Co to Szymek Polar ma jakiegoś skina Wikinga?
Przecież to nie jest.
Ty robisz jakąś sakiewkę ze złotem zwalił. Co to jest? Łubda!
Na razie widzę, no idzie mi nieźle.
Ej, no gdzie masz łubdę?
Ale Woody nie ma na pierwszym miejscu.
A nie
No i widzę, udało mi się. Tym razem świnia była ostatnia, <laughs> jak to się i na nią. Blue, Coco.
Blue Pearl.
No i teraz świnią będziemy grali chyba, jak to się ja.
Ale czy ty w ogóle nimi wszystkim teraz grasz?
No bo tak, a co nie mogę? Nie lepiej tak grać?
A to nie jest tryb fabularny przecież.
No jest.
Jak?
No jest.
Kazali ci?
No co mi kazali?
Możesz ci zagrać wszystkimi?
Nie. No ja tak, to jest moja wola.
I co to? To nie jest tryb fabularny! Co ty do mnie gadasz?
No jest, bo ci każą jeździć tam na wybranych trasach.
Congratulations, you win a
Przecież w City też mogłeś grać byle jaką postacią, jaką chciałeś.
When you get a TNT crate on your head, start hopping immediately.
Aha. No tak, dobra, on nam powie, że jak będziemy skakać, to TNT spadnie.
React fast and hop enough times, the TNT crate will fall off your head before it explodes.
TNT, czemu tak gada?
Oczywiście ja już to wiedziałem. Tym razem co? Kolor.
A co, ten szaman jest najsilniejszy?
No to co teraz? Kogo weźmiemy?
Cześć.
Świniaka, czyli jakiegoś doktor Engine'a.
Nie.
Co to by dostaliśmy? Painta, nie?
Wyszedł teraz tym pojedź tym czymś. Wyszedł teraz pokaż i pojedź tym.
Dobra, to nam ostatni wyścig chyba został. Ostatnia trasa. Będziemy musieli zmieniać jakieś żetony. A ten krzyżyk taki to jest chyba jakiś na czasówkę. A ja czasówek nie lubię.
Awej ant ale number one.
Nie wiem, co to będzie za mapa.
Musisz, Kasper, oznaczyć piosenkę, bo powiedziałem ją.
O kurde, to jest ta. Serwer Speedway.
Shipwork.
Czyli ten krokodyl, co tutaj czyha.
Cytyry. Spyro.
Ja oczywiście sobie zmieniłem sterowanie, widzę, bo <laughs> wcześniej gaz był na A. No i nie za bardzo mi to pasi.
A my się
Więc mam teraz sterowanie na tym, co Farmingu.
jak w City.
Nie wiem, jeżeli chodzi o tego świniaka, co teraz gra, nie wiem, na co on stawia, czy on jest szybki, wolny.
Jesteś dwa nydy.
Na pewno oberwałem w głowę.
O chyba.
Oj, zmiażdży mnie.
Waliłeś jeszcze TNT.
No i tutaj tak się strzela tyłem.
Co pół jak ty to gadasz?
I nawet, kurde, tutaj zaświeciło się na kolor, na czerwono rogatek, że rogatek oberwał ode mnie. Rogatek, moja pierwsza ofiara. O, w dupkę.
3 nydy, 4 tychy.
No, Kacper teraz sfejlował.
Dobra, chociaż jeden z ty.
No, ona prawie mnie trafiła.
Dobra, 2 nydy widzę jesteś.
O, w dupę.
No,
Ze swoją własną pułapkę wpadł.
no, te zaraz mi wylosują mi.
Za chwilę będzie trzeba zrobić cięcie.
Ubda. Ubdę dostanie.
No, rogatek jak się rozpędzi.
O, widzę, że ubdę dostałeś.
No widzę, no final lap, ale musimy sobie zastopować.
Resume. Tak jest.
A widzę, wracamy.
Legends never die.
Mam nadzieję, że teraz wyskoczę z pełną.
Jeden ty jesteś.
Dobra, może ktoś się wpieprzy. Nie chcę teraz ryzykować skrótem, bo wiem, że tam jest skrót. Nie znam wszystkich skrótów na każdej mapie.
Kacper ogólnie bardzo tą grę lubi. Ja też.
A co mam nie lubię?
Ja też ją lubię.
O nie.
Ale Spyro ja chcę sobie Spyro zagrać.
Czy ja przez to przegram? No prawie. Mnie to trafiło.
A to jest Kacper lepszy. Flamebart czy zły Łubda? Co?
Nie wiem. Na pewno wygraliśmy.
Kacper 2076.
Blue Engine. Zobaczymy, czy dostaniemy coś za to, że ukończyliśmy 4 wyścigi pucharem.
Kasera, zadaję ci już to pytanie od stycznia. Ile ponosisz w martwym ciągu?
Nie, zaczyna się, widzowie. No, wygraliśmy engine.
Co ty robisz, kurde, temu rogatkowi?
Oj, i coś się stało.
Musisz się ścigać z jakimś pięciarzem. Riper Road.
On chce ze mną się ścigać.
Insane Lake, you crazy Ray.
Ripereru.
Przegrasz.
Zwariował, ale w następnym odcinku pojedziemy za nim o naszym nowym autem. <laughs> No i co, widzowie? To zakończymy sobie w tym odcinku.
Świnią będzie jechał.
Trzymajcie się do następnego odcineczka. No, widzimy się w następnym.